Pierwsze teasery filmu Avengers Doomsday wypadły raczej średnio? Zaczynając od samego początku. Sytuacja z tymi teaserami jest naprawdę absurdalna. Wszystkie trzy wyciekły do internetu jeszcze przed swoją premierą, choć osobiście ja mam wrażenie, że mogły to być kontrolowane leaki, choć na to niestety potwierdzenia nie posiadam, ale mamy naprawdę masę przesłanek, że właśnie tak mogło być. Największy skok na nostalgię? No oczywiście, że powrót Steve'a Rogersa, tym razem jako rodzica w pierwszym teaserze. Osobiście uważam, że to decyzja dość mocno nietrafiona. Wydaje się mocnym, i to naprawdę mocnym, wołaniem o pomoc po filmie solowym z samym Wilsonem w roli Kapitana Ameryki. Ale no niestety w efekcie wychodzi to na bardzo prosty i dodatkowo chamski w chuj skok na nostalgię oraz kasę widza, który mnie osobiście kompletnie nie przekonał. Dla mnie naprawdę słaba decyzja, choć na pewno wywołała ona ogromne poruszenie wśród fanów. Co do teasera numer 2, tu jest już lepiej. Powrót Thora został pokazany w sposób spójny i moim zdaniem ciekawy. Teaser daje nam wgląd w motywację postaci i spełnia swoją rolę. Nie jest co prawda idealny, ale w porównaniu do tego z Kapitanem zdecydowanie bardziej mnie przekonał, zwłaszcza że Thor to moja ulubiona postać całego uniwersum MCU i miała jakiekolwiek podwaliny pod ten film. Teaser numer 3 to zdecydowanie mój ulubiony z całej trójki. Tak, możecie nazwać mnie hipokrytą. Jest tutaj również zastosowany tak zwany skok na nostalgię, ale w przeciwieństwie do teasera z Kapitanem Ameryką jest naprawdę zachęcający. Powracają żywe legendy, w tym Cyclops, i robi to w iście spektakularny, nawiązujący do animacji sposób. Dodatkowo zobaczenie Iana McKellena razem z Patrickiem Stewartem naprawdę potrafi zrobić dzień. Teaser świetnie buduje hype i sprawia, że serce fana X-Menów bije po prostu szybciej. Na końcu pozostaje nam czwarty teaser, który spokojnie możemy chyba nazwać tym głównym. Niestety na moment nagrywania jeszcze się on nie ukazał, ale ten na pewno wymaga osobnego omówienia, które z pewnością ukaże się na naszym kanale, a jeżeli nie chcesz go przegapić, to zachęcam oczywiście do pozostawienia po sobie obserwacji.